Dzień dobry, z tej strony Tyranuxus, a dzisiejszą piosenkę dedykuję samemu Szopie. Dlaczego? Dlatego, ponieważ Szopa zwyciężył w serii Best of 10 wynikiem 6-4. Seria była na Mini-Nostalgii, a przegrany miał zaśpiewać coś wygranemu. Także Mareczku, usiądź wygodnie i słuchaj. Mój przyjacielu, byłeś mi naprawdę bliski. Mój przyjacielu, wiesz, że byłeś mi jak CRAG. Dałem ci Conflux, dałem Reseta, dałem Luniczkę, dałem Piketa i czas na fajkę. A ty Tepeka z bomby masz. Mój przyjacielu, wprowadziłem cię do HOT'y. Nauczyłem, jak jebaszyć innych masz. Dałem ci zamek, klucze do lochu, dałem ci konsę, kontrol herosów, farta nie dałem, do Treżaka wszedłeś sam. Teraz palisz fajkę, szukasz DeDeKa, trzeci mamy tydzień, kradniesz co się da. Chciałbym się rozpłynąć, uciec gdzie się da. Proszę daj mi szansę, bo już timer mnie rucha. Teraz farmisz szkiele jak Vidomina. 1-4-1, próżno czekać dnia. Chcesz pustynię zająć, miasta obydwa. Lepiej cofnij maina, no bo Grindan Implo ma. Tak jest, dokładnie to było to. W tym momencie chcę jeszcze podziękować moim bardzo utalentowanym i kreatywnym widzom, którzy szukali fajnej piosenki. W końcu znaleźliśmy wspólnie piosenkę Mój Przyjacielu, ale to nie wszystko, ponieważ ten tekst, jak widać, jest zmodyfikowany, to jest po prostu złoto. Należą się wielkie brawa dla dwóch osób, Taking i Zulfikwar. Brawo, po prostu jestem pod wrażeniem, co wyście stworzyli. Ja tylko to delikatnie posklejałem i naprawdę brawa dla tych panów, brawa dla wszystkich, brawa dla Szopy. Do następnego.